Siemanko, witam Was w właśnie kolejnym vlogu na kanale, a w dzisiejszym vlogu kolejna podróż, czyli po prostu po Orientarium Łódzkim. Nie sposób odwiedzić akwariów w Zoo Łódzkim, więc w dzisiejszym odcinku zabieram Was właśnie w to miejsce. I tak jak wspomniałem na samym początku, oczywiście będąc w Orientarium Łódzkim, nie sposób odwiedzić łódzkich akwariów właśnie w tym zoo, więc tutaj akurat możecie zauważyć zbiornik, który jest z dużą ilością anubiasów, dużych, małych, mchów, kryptokoryn. Także jest to zbiornik dosyć prosty i zauważyłem, że taka też jest tendencja tutaj akurat jeżeli chodzi o to zoo, tak chyba, żeby po prostu nie było aż za dużo roboty przy tym wszystkim, no bo umówmy się, tych zbiorników jest dosyć sporo. Ogólnie gdyby nie to, że jakiś Michał Pazdan pchał mnie od tyłu <laughs> jak najlepszy obrońca jakiegoś tam właśnie napastnika, to trochę bym nagrywał te materiały dłuższe, no ale miałem delikatny pressing z tyłu i atak na 4 litery, więc <laughs> musiałem te materiały w miarę jakoś tam szybko ponagrywać. Nie było czasu na to, żeby poustawiać kamerę, żeby pokazać Wam w pełni te zbiorniki, jak wyglądają, ale gdzieś tam się coś udało złapać, żeby pokazać Wam mniej więcej, jak wyglądają te zbiorniki. Tutaj brzanki Denisona. Oczywiście jak ja zauważyłem te brzanki Denisona, to od razu złapałem się za głowę i mówię, Matko Boska, czy ja takie ryby będę miał u siebie, takie duże? No i oczywiście one pewnie tak wyrosną, minie troszeczkę miesięcy czy lat, no ale trzeba będzie powolutku szukać im przy jakimś tam restarcie zbiornika i obsady jakiegoś nowego domku, żeby miały akwarium jeszcze dłuższe i też żeby miały lepsze warunki. Tutaj jak widzicie też skalniaczki z różnymi rybami właśnie z Ameryki, z Afryki. Te układy w zbiornikach są dość proste. Akwaria są zadbane, bo widać, że są czyste. Też nie można powiedzieć, że jest to jakiś syf, ale zauważyłem też to, że po prostu niektóre zbiorniki tak naprawdę mogły być zrestartowane. Taka mała sugestia ode mnie, tak uważam przynajmniej, że mogło być zrestartowane i zrobiona jakaś nowa aranżacja, bo w niektórych zbiornikach po prostu pływa po kilka rybek i też bez sensu jest takie trzymać, a uważam, że naprawdę można było fajne rzeczy jeszcze powymyśleć. Tutaj też widzicie taki dosyć duży busz z różnymi tam rybkami, nie pamiętam, czy tam były kardynałki, chyba tak, tam były chyba kardynałki, jak dobrze widzę, ale nie pamiętam już tak naprawdę, bo to było jakiś czas temu, gdy odwiedziłem to zoo. Dużym plusem tego wszystkiego jest to, że po prostu będąc w Orientarium Łódzkim płacimy za bilet. Oczywiście fajnie jest odwiedzić Orientarium Łódzkie. Już o tym mówiłem, o swoich przemyśleniach odnośnie tego Orientarium Łódzkiego w poprzednim Aquatripie, właśnie na filmie na kanale. Przy okazji, oczywiście, ja Wam polecam przyjście do zoo, jak jest ładna pogoda, bo wtedy możecie też zauważyć między innymi właśnie zwierzęta z Orientarium na zewnątrz, ale i też możecie zobaczyć zwierzęta po prostu na zewnątrz, które są wypuszczone, gdy jest ładna temperatura, ładna pogoda. Wtedy też jest jakiś sens przyjazdu tutaj i za jednym ciosem odwiedzenie właśnie Orientarium. Tutaj macie tęczanki różne też, to ładny zbiornik akurat, jeżeli chodzi o to, to jest ładny zbiornik. Więc odwiedzając orientarium możecie od razu też po tym orientarium wyjść sobie na jakąś kawkę i przejść się na spacer ze swoimi pociechami, odwiedzając właśnie te zwierzęta z różnych zakątków świata, a między innymi właśnie powinniście zahaczyć o te akwaria, które są tam właśnie w łódzkim zoo. Tutaj bystrzyki, też właśnie <laughs> myślałem o nich, żeby je mieć teraz w następnym składzie akwarium, jak zrobię restart. Wpatrywałem sobie, jak one wyglądają na żywo, te rybki. No już też muszę się zdecydować na jakiś malutki restart za jakiś czas, bo delikatnie mi się ten mały mój Holender nudzi. No w kolejnych zbiornikach możecie zauważyć, że troszkę jest ciemnawo, jakieś tam pielęgnice, duch Amazonki też tam był gdzieś z tyłu, nie wiem, czy go widzicie, bo niestety przez to, że trochę wykontrastowałem te materiały, to ten duch no jest tam widoczny, delikatnie. Mały remont by się przydał w tej strefie, jeżeli chodzi o strefę akwarystyczną. Tutaj możecie zauważyć piranie, takie dosyć proste akwarium z korzeniami i z tymi dużymi właśnie drapieżnymi rybami. To wygląda też fajnie, spoko. Trzeba docenić fakt, że mamy tutaj kilka tych regionów świata, w których po prostu możecie zauważyć właśnie te ryby. O, tutaj pirania, która uciekła sobie gdzieś tam w te anubiasy. Kolejny zbiornik z anubiasami, czyli to, co wspomniałem na samym początku, proste zbiorniki z epifitami, czy po prostu z mchami. Więc to też podejrzewam, że to jest łatwiejsze w obsłudze dla wszystkich ludzi, którzy tutaj pracują przy tych zbiornikach. Jak najbardziej na plus, najważniejsze jest to, że te zbiorniki są zadbane i wyglądają ładnie. Tutaj też skalarki, oczywiście. Wszystko było w porządku oprócz tego <laughs> trójkąta, tego słupka, który jest tam z tyłu. No wiadomo, no, zawsze można liczyć na to, że jakąś ikrę złożą, no ale umówmy się, gdzieś tam po części ten zbiornik lepiej by wyglądał, gdyby tego słupka nie było. Bo tak naprawdę tutaj ludzie przychodząc mogą sobie pooglądać to właśnie, te właśnie akwaria, nie wiedząc koniecznie, na czym one tak naprawdę składają tę ikrę. No ale kwestie gustów pozostawiam też do ocenienia Wam. Akwarium ok. Tutaj też jeszcze pyszczaki, które gdzieś tam sobie pływają w tym zbiorniku kamiennym z dużą ilością tych właśnie kamieni. No i tak wyglądają te zbiorniki. Tutaj jeszcze jeden zostanie zbiornik, który <laughs> będziecie mogli zobaczyć, jak on wygląda. Zbiorników jest wiele. Troszkę by się przydało w niektórych poprzestawiać, porobić jakieś małe korekty. No i też te niektóre osobniki, <laughs> tak jak tutaj możecie zauważyć, już są dosyć przydłużawe. One też by powinny znaleźć jakiś tam lepszy domek w postaci większego zbiornika. No ale też umówmy się, kiedyś te ryby były mniejsze, teraz tak naprawdę musieliby stworzyć jakieś nowe miejsce do tych właśnie większych akwariów, a kto wie, może łódzkie zoo zdecyduje się na właśnie taki ruch. Podsumowując, uważam, że warto jest odwiedzić Orientarium Łódzkie i tak samo te właśnie akwaria, które są w zoo. Jak najbardziej na plus, gorąco Wam polecam. A Wy dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy te akwaria zrobiły chociaż na Was jakieś małe wrażenie, czy raczej nie.
A jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, to koniecznie zostaw łapę w górę, kliknij przycisk subskrybuj pod tym filmem. No i zapraszam Was do moich social mediów, do których link macie w opisie. Dzięki wszystkim, trzymajcie się, siemaneczko!